Dzień dobry, panie Piotrze. Prosimy o krótką informację, gdzie się znajdujemy.
Dzień dobry, dzisiaj znajdujemy się w Gruzji. Georgia po angielsku, taki stan w USA. Zaprowadziła nas tu dzisiaj Anna, która wymieni nam nazwę tego miejsca teraz.
Uplisciche.
Anna zwykle jest taka właśnie, to jest jej poziom. Jesteśmy w pseudostarożytnym gruzińskim mieście. Wciskają tu turystom kit, że jest to miasto starożytne, w sensie, że stare, że tu pierwsi Gruzini mieszkali i tak dalej, a potem się rozpierzchli na cały świat. Potem przyszli Ruscy ich tego i po 89 znowu. No, to taka historia Gruzji w pigułce. Natomiast no, my naszym wnikliwym okiem znaleźliśmy tutaj pewne no, niewielkie takie drobiny materiału budowlanego, które wskazują na to, że jednak nie jest to budowla starożytna. Proszę, pan Bartosz tutaj zaprezentuje.
Z zewnątrz
Jest to
Betonowy słup.
betonowy słup, pięknie odlany, tutaj widać te krawędzie, tak, które pięknie podnoszą.
Widać przykrywane deską.
Dokładnie.
Widać.
Tak, trochę drewna się pięknie odbiła.
Musimy iść do środka, bo tu będziemy...
Tak. Chciałem też powiedzieć, że gdy byliśmy w Maroko, to podobny fortel zastosowali Marokańczycy, robiąc betonowe palmy, co możecie zobaczyć w poprzednim odcinku. O, tam jest Anna, macha jak durna, bo jest trochę upośledzona.
Ale patrzcie, jak ja znam bajer. Jestem i mnie nie ma!
Tak jak mówiłem, Anna jest trochę upośledzona. Chciałem też powiedzieć, że jest to w ogóle tak, jak już powiedzieliśmy, jest to nowoczesna architektura, tak naprawdę zbudowana przez Rosjan tutaj dla Gruzinów, bo Gruzini jeszcze nie mają takiej technologii jak beton. Nie dotarła do nich, jest to dosyć prymitywny kraj.
Oni z betonu skały robią, więc
Natomiast no, na pewno nasz kolega, którego tutaj serdecznie pozdrawiamy, nasz kolega Paul Cetnarski, architekt Wydziału Architektury Uniwersytetu Wrocławskiego, przepraszam, Politechniki Wrocławskiej, taki żart. Byłby zachwycony prostotą tego tutaj budynku, gdyż albowiem w tym pomieszczeniu, gdzie się znajdujemy, można albo przyjąć rodzinę przy stole, którego to stołu nie ma.
Przepraszam.
Można też, proszę bardzo, można też wjechać tutaj samochodem i zastosować, znaczy zrobić z tego pomieszczenia garaż. Tak więc bardzo multifunkcjonalne pomieszczenie, co się właściwie nie zdarza. No, w Polsce nie widziałem domu, z którego można zrobić albo pokój gościnny, albo garaż. Tak? Czy się upierdolisz smarem, czy się upierdolisz z tego rosołem, to wszystko jedno, tak?
Rosołem.
Co więcej, jest to też kibel, który może pełnić także funkcję wanny. Znaczy, jak odpowiednia duża ilość osób odda tutaj mocz, to można się wykąpać w tym moczu. Tam dalej jest chuj wie co.
Jest tu druga grota, bardzo piękny pokos. Tu chyba się spało. Tu się spało i małych Gruzinów robiło. Interesujące jest to, że jest ona praktycznie idealnie na planie prostokątna. Znaczy mamy tu prawie kąty proste, mówię prawie, bo Gruzja, jak mówiłem, to dosyć prymitywny naród, więc oni jeszcze tej matematyki nie zgłębili do tego poziomu. No i tak tu sobie chodzimy. Kosztowało nas to 3 albo 1 gel, zależy kto jest studentem, kto nie. I to chyba tyle naszych no, tutaj relacji z wycieczek po Gruzji. Jeszcze pragnąłbym tylko przypomnieć, że nasz program jest realizowany tylko i wyłącznie dlatego, że wspierają nas sponsorzy, właściwie jeden sponsor, czyli sklepy górskie Skalnik.
Zafakturyzowani.
Dziękujemy, dziękujemy bardzo i do zobaczenia w kolejnym odcinku z tam, gdzie pojedziemy, to wam zrobimy ten odcinek, nie?